Stary, jutro idę na spacerek z Olą. Ciekawe, co to będzie.
Mordko, no powodzonka, ale powiem ci, że fajna dziewczyna. Oj, nie będziesz zły? No ale obiecaj, że nie będziesz zły.
Nie, a co? No nie będę.
Mordko, no kurde, ona coś do mnie chciała, nie?
Ale co chciała, co robiliście?
Oj, mordo, ja nie chciałem, mordo. Mordeczko, no tam wiesz, mordeczko na pierwszym roku ona coś tam do mnie, wiesz, tam czy wyjdziemy na jakieś tam lody, coś tego, nie? Ale luz, mordko, ja tam powiedziałem, że nie, nie, wiesz.
I? Ale z Aśką też chcę iść.
Co ta Asia też ci się podoba? Mordo, no tam wiesz, na drugim roku tam z nią byłem na jakimś tam piwku, nie? Ale tam mordko, wiesz, ja nic nie chciałem. To ona chciała, ja tam nic, ja jej powiedziałem, że nic z tego nie będzie, nie? Ale mordko, no nie denerwuj się, masz się napijemy, no byniu, no. Było minęło, przecież ja mam luzik. No nie moja wina, że wszystkie chciały.
Aj, to już lepiej pójdę jutro z Markiem na wódę.
Z Markiem na wódę jutro idziesz? Mordo, nie uwierzysz.